Prawdopodobnie tracisz na próbie BEEPA co najmniej jeden poziom tylko z tego jednego prostego względu, że nie robisz rozgrzewki przed i wchodzisz z bomby nieprzygotowany. Co za tym idzie? Dziś opowiemy o tym, jak zrobić porządną rozgrzewkę przed planowaną próbą BEEP testu. W ostatnim filmie wytłumaczyłem, co to tak naprawdę jest BEEP test. Dzisiaj pokażę, jak zrobić prostą rozgrzewkę bez tego, żebyś się kładł na podłogę albo kładła na podłogę, tylko przygotowała cały aparat ruchu do tego, żeby za chwilę wykonać po prostu próbę biegania na odcinku wahadłowym na dystansie 20 metrów. Ze względu na to, że większość ludzi, którzy ze mną pracują, kojarzą rozgrzewkę z tego tytułu, że kładziemy się na glebie i wykonujemy elementy gimnastyczne. Żebyś zrozumiał, BEEP test to jest po prostu bieganie, ale ze względu na ilość hamowań, które wykonasz i przyspieszeń w trakcie całego trwania, to co było około 112 odcinków, hamowania i przyspieszania, hamowania i przyspieszania. To jest całkowite inne przygotowanie, znaczy może nie inne przygotowanie, ale musisz mieć przygotowane i hamulce, i silniki do tego, żeby za chwilę rozpocząć tą próbę. Przede wszystkim musisz się skupić na swoich stawach skokowych, na piszczelach, na łydkach, na achillesach, żeby były przygotowane do tego, że za chwilę będą się rozciągać, skracać, rozciągać, skracać. Dwa, krok biegowy podaje Ci biodrowo-lędźwiowy i pośladek, tak więc też fajnie byłoby, żeby asymetrycznie były odpalone obydwa te elementy, nie na zasadzie jakichś tam przysiadów, ponieważ w bieganiu nie skaczesz do przodu, jakbyś miał worek założony na nogi, tylko asymetrycznie podnosisz zarówno lewą, jak i prawą kończynę. Co za tym idzie? Fajnie byłoby to wszystko też mieć odpalone. No i kolejny element, korpus i górna kończyna. Jak widzę na przykład, jak osoby biegają na tym dystansie 20 metrów, jedni biegają jakby, nie wiem, siali jakieś zboże, drudzy w ogóle tymi rękami nie pracują, cały czas gdzieś tam sztywno je mają przed sobą. Ręce to jeden z ważniejszych elementów, który na bieganiu będzie sprawiał, że będzie ten bieg ekonomiczny. Nie będziesz się męczył, a siły przechodzące z dołu do góry będą odpowiednio korelowały ze sobą i nie wyhamowywały Cię w efekcie, tylko napędzały, a później pomagały jeszcze bardziej wyhamować. Tak więc ramiona też musisz przygotować do tego, żeby utrzymywały mi ładny tor ruchu i pomagały Ci w trakcie tej pracy, w trakcie tych przyspieszeń i w trakcie hamowań. To są rzeczy, które powinieneś zrozumieć w momencie w ogóle zabierania się za przygotowanie do BEEPA.
Rozgrzewkę zacząłbym od takich właśnie wykroków w marszu, które połączyłbym z rotacjami, ewentualnie z wyprostami. I tutaj ze względu na to, że ilość powiedzmy 15-20 wykroków na nogę bardzo fajnie odpali mi już Czworogłowy, tył uda, pośladek i przy okazji popracujemy sobie nad stabilnością kolana. Później odpalimy łydki, czyli po prostu wspięcie na palce. Możemy też stanąć na krawężniku, żeby ewentualnie wydłużyć zakres ruchu i później albo w staniu, albo w oparciu na przykład o jakiś słupek czy tam ławkę możemy sobie odpalić piszczelowe przednie. Później w ruchu wykonuję odpalanie krążeń do boku, czyli mogę to robić albo na stojąco, po prostu idąc do przodu i idąc do tyłu, odpowiednio krążę biodrem, ładny, kulisty ruch, który robi mi zakres 360 stopni, tak jak natura tego biodra nas przyzwyczaiła. Kiedy idę do tyłu, to z automatu dużo więcej jeszcze pracy poczuję na mięśniach pośladkowych. Fajnie już jestem odpalony, także mogę sobie zrobić takie marsz z wykopami, ewentualnie marsz z dociągnięciem, takie tip-topy, gdzie będę całą tylną taśmę pobudzał i mobilizował. Później mogę sobie podejść do słupka i wykonać po 10-15 wymachów naprzeciwko do boku, kiedy jestem na palcach i cały czas bujam biodrem do lewej, od lewej do prawej, a później trzymając się, łamiąc biodrem w pół, mogę zrobić sobie tak samo po 10-15 wykopów, gdzie mocno koncentruję się na grupie kulszowo-goleniowej. Na sam koniec jeszcze dociągam sobie łydkę, tak żeby była w dynamicznym rozciągnięciu przygotowana właśnie do biegu. I na sam koniec mogę sobie odpalić jakby już sam wzorzec, na przykład wykonując część skipów, gdzie podzielę sobie to na przykład na 20 do 40 metrów. I końcówka to już aktywne rozciągnięcie mięśni czworogłowych, czyli stoję i napinam pośladkowy, żeby rozciągnąć czwórę.
No i jak jestem przygotowany, to mogę zabierać tyczki i zacząć ustawiać sobie dystans 20 metrów i w taki oto prosty sposób nie muszę cudować i kombinować, jeżeli chodzi o wymyślanie jakichś ćwiczeń rozgrzewkowych. Masz po prostu przygotować dolny aparat ruchu do tego, że za chwilę będziesz biegać dystans na wahadle i przy okazji, jak zrobisz 2-3 rundy tego, to rosa na czole wyjdzie, no i też z automatu <sighs> poczujesz, że krew do nóg spływa i są praktycznie przygotowane. Także widzimy się.